Serdecznie Państwa witam w czas wielkanocnego świętowania. Wielkanoc to największa uroczystość kościelna, nazywana uroczystością uroczystości, przypadająca zawsze po pierwszej wiosennej pełni księżyca. W świętowaniu tego okresu splatają się elementy pogańskie z chrześcijańskimi, tworząc swego rodzaju synkretyzm wierzeniowy. To czas szczególnie bogaty w różnego rodzaju obrzędowość agrarną, która odzwierciedla radość z powrotu wiosny i troskę o przyszłe urodzaje. Najbardziej barwna, ludyczna zwyczajowość skupiona jest wokół Kościoła katolickiego. Współcześnie zwyczaje ulegają zmianom. Niektóre jednak, jak błagalne piesze procesje mężczyzn, przetrwały w tradycyjnej formie. I o nich dziś chcę Państwu opowiedzieć, zwłaszcza że ze względu na obecną sytuację w tym roku zapewne się nie odbędą. Jednym z wiosennych zwyczajów agrarnych jest procesja w Borkach Małych na Śląsku Opolskim. W Wielkanoc około trzeciej nad ranem dwunastu kawalerów symbolizujących apostołów wyrusza na obchód pól. Figurę Zmartwychwstałego niesie ten, który zamierza się w najbliższym czasie żenić, bądź najstarszy z uczestników. Pozostali idą z procesyjnymi chorągwiami, przepasani szarfami. Śpiewają pieśni wielkanocne, prosząc o urodzaj pól i błogosławieństwo dla rolników. Młodzi ludzie swój udział w procesji uważają za zaszczyt, a tradycja uczestnictwa w zwyczaju przekazywana jest z ojca na syna. Najstarsi mieszkańcy twierdzą, że sięga on co najmniej przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Kolejna procesja mężczyzn wyrusza na wiosenny obchód pól wczesnym rankiem w poniedziałek wielkanocny spod kościoła Trójcy Przenajświętszej w Wiśniczach w powiecie gliwickim. Uczestnicy śpiewają pieśni wielkanocne i wznoszą modły przy przydrożnych krzyżach oraz przy barokowej kaplicy w urokliwym przysiłku wsi na tak zwanych Gojach. Należy ona do najpiękniejszych polnych kaplic na Górnym Śląsku i od siedemnastego wieku jest miejscem lokalnego kultu, w którym szczególną czcią otacza się wizerunek Matki Boskiej Bolesnej. Przy tej kaplicy uczestnicy chwilę odpoczywają. Tu młodym zbożem przyozdabiają figurę Zmartwychwstałego, a potem wędrują dalej w kierunku wsi i miejscowego kościoła. Podobne procesje w wielkanocny poniedziałek mają też miejsce w Szałszy w powiecie tarnogórskim oraz we wsi Świbie w powiecie gliwickim. Wszystkie one mają zdecydowanie charakter błagalny. Uczestnicy proszą o dobrą pogodę, o urodzaj, błogosławieństwo dla rolników, plonów. Błagają o opatrzność, o zachowanie pól i zasiewów od niepogody, pożarów, gradobicia. Wymienione zwyczaje są nadal żywotne, choć rolnictwo już dawno straciło swoje znaczenie.
Każda ze społeczności, w których są kontynuowane, przypisuje im rolę tradycji własnej, unikatowej, wyróżniającej społeczność, tworzonej od niepamiętnych czasów, którą warto i należy pielęgnować. Rolę spuścizny, której nie można się sprzeniewierzyć. Miejmy nadzieję, że w przyszłym roku uda się procesję kontynuować. Dziękuję za spotkanie i życzę radości ze zwycięstwa życia nad śmiercią, z powrotu życia w przyrodzie, mocy życiodajnego słońca oraz radości i siły w tym trudnym czasie. A jeśli takie procesje mają miejsce w Państwa okolicy, to proszę, napiszcie do nas.